Ostatni dzień lata okazał się szczególnie uciążliwy. Wieczorem wylecieliśmy jeszcze raz osłaniać siły lądowe. Wreszcie całą eskadrą, lub raczej 5 jakami, które udało się przywrócić do stanu używalności. Nad rejonem patrolu nie brakowało celów. Od razu rzuciliśmy się na bombowce i nawet szarpaliśmy się z kilkoma 109-kami. Bitwa skończyła się impasem dla obu stron, choć pragnąłem wierzyć, że udało nam się uszkodzić kilka Junkersów. Gdy skończyła się nam amunicja, Siergiejew zdecydował, że powinniśmy zawrócić. Patrolowanie nieba bez możliwości odpowiedzenia ogniem było ryzykowne. Niestety dostało nam się od przełożonych za taką decyzję, choć w danym momencie była słuszna. Podlatując do środkowej Achtuby, przyjrzałem się dobrze niebu, w rezultacie potwierdzając swe najgorsze przypuszczenia. Nad sąsiednim lotniskiem, na pułapie 4 do 5 tysięcy metrów, krążyły samoloty i nie miałem złudzeń, do kogo należą. Poinformowałem o tym dowódcę, by dać nam jakieś szanse. Siergiejew nie odpowiedział, może przez przypadek wyłączył radio, może było uszkodzone, a może po prostu nie dosłyszał od zmęczenia. Rozkazałem skrzydłowym, by trzymali się blisko. Odbiłem i wyleciałem naprzód, zwracając uwagę dowódcy eskadry i lecąc w górę. Choć cała formacja była wycieńczona, reakcja Siergiejewa była natychmiastowa i bezbłędna, co pewnie oszczędziło nam żywota. Pchnąwszy drążek w przód i pochylając na skrzydło, Siergiejew zanurkował. Jego skrzydłowi, Zajcew i Osipow, wnet za nim podążyli. Powietrze dookoła nas przecięły dymiące smugi. Dwa Messerschmitty opadły na nas, a chwilę potem podbiły, przygotowując się do kolejnego ataku. Wybawienie nadeszło ze strony 4 lagów piątek, które niedawno przybyły na front. Tymczasowo odstraszyły naszych prześladowców, dając nam możliwość wylądowania w spokoju. Gdy już byłem na ziemi, zauważyłem, jak cały drżę. Ledwo wygramoliłem się z kokpitu. Siergiejew wskoczył na skrzydło i upewniwszy się, że nie zostałem ranny, w milczeniu uścisnął mi dłoń. Nie mieliśmy sił rozmawiać. A zatem witajcie w kolejnej misji. Tym razem bierzemy się za eskortę ponownie. Lecz ruszamy hen, hen głęboko nad terytorium wroga. Znaczy w zasadzie na pogranicze frontu. Ale na pewno nad terytorium, gdzie przeciwnik ma przewagę w powietrzu, dominację wręcz, byśmy powiedzieli.
U nas jest jedynie tyle, o ile bezpiecznie po tej stronie Wołgi. I tylko tutaj operujemy. Niemcy mają całą tamtą stronę praktycznie pod swoim panowaniem. My będziemy eskortować iły, a tym razem całą ich masę, wreszcie jakąś większą koncentrację. Tylko musimy się oczywiście wzbić i miarowo będziemy lecieć hen, hen daleko przed siebie, wspinając się mozolnie, bo mozolnie. Mamy jakieś tam 270, może nie za szybko, ale i tak możemy sobie poczekać, aż nasi nas złapią. Natomiast bardziej nam zależy, żeby się wspiąć na te 3000 metrów. Raz, że zużycie, konsumpcja paliwa będzie mniejsza. Będziemy sobie lepiej i szybciej lecieć. No i będziemy na tyle wysoko, że w razie czego będziemy mogli opaść na wroga. Może to jakoś wykorzystać. Chociaż będziemy oczywiście walczyć z Messerschmittami. Ta gra w ogóle, ten nasz kochany symulator, paradoksalnie <laughs> łatwiej jest jakiem upolować kogoś w grze multi, w multiku, niż tutaj, w singlu. Wcale nie chodzi, słuchajcie, o manewrowanie, bo w walce manewrowej to właśnie gracze najczęściej z dobrym skillem są lepsi. Tutaj bardziej chodzi o spostrzegawczość. AI ma zupełną i kompletną spostrzegawczość dookoła głowy i nawet jak zejdziemy ich od tyłu i z góry, nawet od strony słońca, to oni to zobaczą i odbiją i w ogóle. Tak też już próbowałem jakiś kilku tam podejść sobie w takiej wolnej grze skirmiszowej. Za każdym razem dziady odkrywają. Mają dosłownie radar i są bardzo wyczuleni. Ale my w takim razie wspinamy się dalej. Jesteśmy już dość wysoko, 1700 metrów. I zobaczymy się w zasadzie nad miejscem patrolu. 15 minut później jesteśmy praktycznie po drugiej stronie. Tutaj mamy Bekietowkę. To jest ta miejscowość nieopodal Stalingradu, a za sobą mamy Stalingrad. Bekietowka jest na zakolu Wołgi dosłownie. A my powinniśmy przed sobą mieć taką rzekę, wzdłuż której będziemy robić patrol. Tam w dole oczywiście mamy nasze wojska. Ale Niemcy usilnie starają się przebić przez rzekę, używając różnych przepraw i mostów.
Pomyślałby kto, że chcielibyśmy te mosty zniszczyć. Ale to też nie jest optymalne, ponieważ dziejowo w tamtym okresie bodaj Sowieci zostali pod Stalingradem, część armii ich, Armii Czerwonej, kilka tam dywizji zostało okrążonych. Na zachód od Stalingradu nie zdążyli się wycofać. A też było wiele prób podejmowanych, żeby się przez oddziały niemieckie przebić i z okrążenia te wojska uwolnić. Części się udało przebić i uciec, a reszta się musiała poddać. Dostaliśmy komendę, że możemy zacząć nasz patrol. Jesteśmy na pięknym pułapie 3000 metrów. Weźmy sobie ładny wzdłużny kursik z naszymi skrzydłowymi. Tam coś płonie, widzimy, jest jakieś opuszczone lotnisko. No i skromne rzeczki sobie tutaj płyną. Znaczy skromne, wielgachne, tak? Ale jak ma się obok Wołgę, to każda rzeczka jest skromna. Wołga, Dniepr w sumie też. My się uważnie rozglądamy, czy dostrzeżemy jakieś kontakty, jakieś najmniejsze punkciki. Oczywiście wyglądamy ich ze strony niemieckiej. Tutaj na północ w ogóle od tych rzek, czyli tam w górę. O, czy tam się coś rusza? Mi się wydaje. Chciałem powiedzieć, że tam na północ generalnie jest ten korytarz otwarty przez Niemców. Więc tam też byśmy się mogli czegoś spodziewać, szczególnie wojsk lądowych. Wydaje mi się, że tak. Okej, tu są samoloty, jedna grupa i druga. Widzicie, jakie ładne klucze? O, to ciekawe. Dobra, spróbujmy im wsiąść na dupę.
Co to jest? Junkersy? Nie, 109. O kurde. <laughs> Ups. Dobra, zdążymy. A, kurde no. Skucha, a taka ładna szansa. No i troszeczkę przedobrzyłem. Wpadłem w spin, ale spoko. Kierujemy dziób w ziemię, odzyskujemy prędkość i zdolność manewru. Cholera, tak wspinać się mogą tylko 109. I to jest tak potężna rzecz w Messerschmittach. Jezus Maria. Możemy ich na przykład gonić od tyłu, ona nagle sru, dziób do góry i panie, kilometr w górę. A tobie silnik siada. Dobra, coś mu przestrzelili. No musimy uważać, pilnować się teraz, bo na pewno będą, jak ja do nas strzelał, to wtedy nurkujemy. Schodzimy im z linii strzału. Dobra. Sobie tak nie manewrujmy zbyt agresywnie, tylko oddalmy się, wykorzystać ten dystans, żeby przeprowadzić reewaluację sytuacji, gdzie kto jest bliżej. Się coś spinają, tam walczą z nimi nasze jaki. O, kogoś tam posiekali, bardzo dobrze. O! Spada, pięknie. Tak jest, chłopaki. Przez to, że mamy no, generalnie tą przewagę pułapu, to mamy też większość energii, bo niestety BF-y są bardzo potężne, jeżeli chodzi o retencję energii, więc, znaczy i w ogóle silniki, więc bez przewagi... O! Ach, shit, dobra. Zrobić nawrót. Bez przewagi pułapu to my ich nie dogonimy. Hola, hola. Coś nam wsiadło? Nie. Nawet jeżeli kogoś bejtujemy, dobra, to może nasze chłopaki się skrzydłowi nimi przejmą. To oczywiście kolejna sprawa, tak? Te Nisponie są tak pancerne. Jezus Maria, no. O ile się nie podleci mu bardzo blisko i ze szwaka nie przydupi w takim płaskim locie, to powodzenia. O, może. Cholera. A, zrównaj się. Okej, widzę, co on próbuje zrobić. On zwalnia specjalnie, żebyśmy przestrzelili. Wtedy pochylamy nos. Generalnie zasada jest taka, jak chcemy skrócić dystans, no to nasz celownik dajemy przed przeciwnika, tak? Jak chcemy wydłużyć dystans, to za niego, za jego ogon.
Dzięki temu, tak jak teraz, nie przeciągamy, tylko zrównamy się z nim. Dobra, jest trochę podziurawiony. Może jeszcze otworzymy mu kilka dziurek. Bardzo bym chciał. No, widzicie? On próbuje nas albo wmanewrować to, żebyśmy bardzo, bardzo zwolnili. Bo tu akurat w walce kołowej na niskim pułapie o BF, znaczy my w Jaku mamy przewagę. My w Jaku jesteśmy trochę bardziej skrętni na niskich pułapach. No tak do 500 metrów akurat. A gdzieś tak mniej więcej sobie latamy teraz. Czysto. Za jakiś czas sprawdzajmy, tak? Bo to nie jest to, co w Rise of Flight. A w Rise of Flight też powinniśmy uważać, ale tam nawroty przeciwnikom zajmują o wiele, wiele dłużej. Więc jak ktoś przeleci, to mamy zazwyczaj spoko. O, widzicie? On chce przeciągnąć, ja tutaj przedobrzyłem. Chcę specjalnie tak wprowadzić w takiego woła. Więc lecimy sobie za nim. Możemy trochę dziób przed niego, wtedy skracamy dystans. Ale powinien... No... Ach. Boże święty, celowanie jest naprawdę... Tutaj akurat w Rise of Flight, <laughs> bo te maszyny tam są o wiele bardziej delikatne przy niskich prędkościach. A to jest jednak ciężka machina. No. No, teraz to musiał dostać. Okej. Dobra, zostawmy go w spokoju. On powinien wracać albo... O! Co do nas? A to wygląda jak ostrzał z ziemi, co wcale bym się nie zdziwił. No, bo tak, wlecieliśmy nad jakiś rejon, gdzie są zapewne cholerstwa naziemne. Dobra, wróćmy i zobaczmy, co tu się jeszcze kręci. Jeśli są jakieś BF-y, to możemy je... Okej, ten jeden po prawej. Coś się z niego sączy. I widzę, że leci w stronę niemiecką. To musi być 109. Ale ten... Trudno powiedzieć. Może być nasz sojusznik? No nie, nie rusza na nas, więc okej.
Tego jestem pewien. Nikt inaczej z przedziurawionym silnikiem nie pakowałby się nad niemieckie terytorium, gdyby to nie był Niemiec, więc przypilnujmy, że właśnie nie wylądował, bo to, że coś mu tam paliwo cieknie, to jeszcze wiele nie znaczy. A po czym wiemy, że paliwo cieknie? Widzicie ta chmurka, co się za nim snuje, nie? O, sprytnie, sprytnie, dobra. Ale próbuję zwolnić. O, fuck. Okej, teraz my przedobrzyliśmy. W górę. Jesteśmy trochę nad nim. Dobra. Też wytraćmy troszkę prędkości, ale zaraz ją odbudujemy, żeby zanim nadrobić. I jak ta chmurka z niego leci, bo sobie przerwałem, to jeżeli jest taka kolorowa troszeczkę, tak? Widzicie? Ergo to znaczy, że to jest paliwo. No dobra, coś mu się urwało, a ja już słyszałem kliknięcie w szpaku. Kurde, no więc już działko się nam skończyło, ale mamy jeszcze szkasy. Chociaż... Dobra, jeszcze posilimy pigułę. Szkasów jeszcze trochę mamy. Bo jak się szpak kończy, to szkasów zostaje, no powiedzmy połowę, jeżeli tak sobie sprayowaliśmy. Ewentualnie troszkę więcej. On próbuje oczywiście uciekać, ale z tak podziurawieniem samolotem to my akurat mamy przewagę, tylko nie chcemy mu dać się znowu wyminąć, dlatego lepiej pozwolić mu na ten łuczek. Zawiniemy się od dołu, teraz dajemy gaz. Okej, wiem, że na pewno został posiekany, ale czy to wystarczy, żeby taki pancerny cel zestrzelić? No, zobaczymy. W każdym razie już amunicji specjalnie nie mamy. Widzę, że wszyscy nasi sojusznicy sobie polecieli, więc i my powinniśmy się zbierać, bo latanie samemu jest diablo niebezpieczne. Może tam są sojusznicy, ale no nieważne. Lecimy do bazy.
Kolejne 15 minut, moi mili. A my żeśmy zdążyli powrócić. No i cóż. Misja jak misja. Posiekaliśmy trochę BF-ów, trochę meserów. Więc mam nadzieję, że coś się udało zestrzelić. To się zobaczy na odprawie. Niemniej, była to całkiem ciekawa, obiecująca walka. No, mogłoby być lepiej, ale i to przygarnę. Zazwyczaj w trybie kariery, co sobie tutaj też może kiedyś ogram, albo tą kampanię 10 dni jesieni. Tak, to zazwyczaj latam sobie BF-ami. Właśnie dlatego, że Boże, jak zagracie w Iła Szturmowika dwójkę, to Great Battles i przelecicie się 109 F, to jest... O, to jest marzenie. Ten samolot jest tak dobry. Jak zły nie jest, tak? Ale po prostu w porównaniu. W porównaniu z BF-em, z jego mocą wspinaczki, z tym, na co on może sobie pozwolić. Zresztą jak w odprawach czytamy, to tak zazwyczaj jest, tak? Że tak jak z tych opisów, o, BF-y bardzo wysoko latają, opadają na nas, atakują, a jak wiedzą, że nie mają przewagi albo tam przegrywają, to ziup i już ich nie ma, tak? I dokładnie tak możemy latać. W zasadzie wybieramy sobie walki, gdzie wiemy, że na pewno zestrzelimy typa, opadamy na niego, masakrujemy wszystko na naszej drodze i spitalamy. The end. Super, nie? Chociaż Focke-Wulf to jest na przykład taka moja osobista miłość, jeżeli chodzi o niemieckie maszyny. Uwielbiam te samoloty z silnikami gwiazdowymi. Nie, mają coś takiego, takie bulwiaste ryje na dziobie, tak? Takie agresywne mi się bardziej wydają. Lubię je, chociaż te też są piękne, tak? W ogóle awiacja drugowojenna, jeżeli chodzi o myśliwce, jeden z najładniejszych designów, jakie kiedykolwiek były, takie slick, jak to się mówi. No dobra. Myśmy zrobili, co zrobili. A sobie stańmy z boku. Lądowanie dobre, chociaż powinienem troszeczkę dalej się przemierzyć. Ale czemu nie? Oh well. I tu możemy maszynę zgasić. A jak już odetchnąć, prawda, także. I zobaczymy się na odprawie. No i witajcie, moi mili, proszę jak ładnie. Dwa samoloty zestrzelone, czyli tak jak myślałem.